Co jest?
Nie pierdol.
Jest! Jest! Polska! Polska górą!
Co kurwa?
Polska górą!
Strzelili, ty, wodę strzelił.
Polska! Polska! Polska górą! Jest! Piątek, piątek, pio, pio, pio! Jest jeden jeden, ty!
Kurwa.
Piątek, piątek!
Ja tego nie widzę, kurwa!
Kurwa, ale jaja.
Piątek, piątek, kurwa, Polacy!
Kurwa, dajcie jakieś D R H T V, kurwa, jakieś trzeba odpalić.
Piątek, świątek czy niedziela.
Ta, strzelił. Ale
No nie wiem, <laughs> i kurwa, żółta kartka. O, karny.
Jakiś karny się domagają. Karny jest? Dla kogo?
Tajemnica.
Ja mam jakiś delay w chuj.
Karny jest?
Nie, wyłączy mi się stream!
No mówiłem, że się spierdoli!
Kurwa, nie działa tu chuja nic!
Mi też się...
Jest pusty obrazek!
Mi też...
Kurwa!
Tak, jest pusta, widzisz tego kurwa krychowiaka z dwoma pięściami.
Za co ja płacę podatki?
Płacisz podatki?
Kurwa, patrzcie jaką ma Dla kogo?
Gol jest, ty! Nie widzę, kurwa! Jeden jeden?
Nie pierdol, nie.
Re...
No piszą na czacie coś.
Trolują w chuj tam.
Meczyki szybko.
Niemożliwe, przecież oni kurwa nie mieli piłki przy nodze.
Nie, no.
Ni chuja, nic nie ma.
Nie, chuja tam kurwa kłamią.
Nie ma nic.
Z Macedonią, ty.
Ej, co on poprawia ten sędzia?
O!
Kurwa, łapówkę tam chowa!
Kurwa, kable. Jebany, kurwa, nie ma...
Zobacz!
Taka buzia, że się zmieścić nie może, kurwa.
Zobacz! Patrz, kurwa, ile forsy mu z majtek wychołozi. Jebaniec. To taki mały? Ty, jak sobie zbuduję... Ty, zobacz.
teraz będziesz Kenem.
Będę Pago!
W domku dla tych.
Pago jestem!
Ej, właśnie, symulator Pago, ty.
Teraz już nie. Teraz cały czas prosto, dopóki będzie następna strzałka. Prawo. Ale to jest bardziej takie, widzę, inna, innym, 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 gra, grafika inna.
User disconnected from your channel.
Ale... Pagos? Pagos Anoa? O, nie wiem, co tu się dzieje.
To nic. Mateusz, ja nie
Pago Annual. Pago Annual.
dwudziestego pierwszego marca. A to już było, to wczoraj.
A to dziś, wczoraj. To my się spóźniliśmy się troszkę.
Spóźniliśmy się, Pago, przepraszamy.
Mhm. Tak. No trudno. Pago Annual. No mam nadzieję, że w następnym roku zdążymy.
A to dwa tysiące piętnasty, to, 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 to dawno miał to takie wybryki.
Tak, tak. Mhm. To dlatego go nie ma. Yy...
Dzieją się dupy.
Wiem tu lewo, lewo, lewo.
Mówi się z aferą.
Pies zawija kumpla.
Ja robię mu tego.
Zamknięta family, bomba na banie. Kończymy balet. Graczol tu jest D J-em.
Trochę funky.
Gdzie to kurwa leci w cipę wszystko?
Miejska dżungla. Pies mi rucha kumpla.
Pana duel, kurwa. Kurwa, ale na suba. Nie wiem, kto jest gorszy, Ping Xiang Xing czy ja, kurwa?
Ping Jang.
Poszło, wyszło.
Nie no, gość ma kurwa Ping Xiang Xing.